Dzień dobry, witam w kolejnym EduSonarze. Dzisiaj porozmawiamy o budzącej niemałe zainteresowanie, a czasami także kontrowersje instytucji prawa konstytucyjnego, jaką jest immunitet. Zaczynamy. Słowo immunitet wywodzi się, jak większość pojęć, z języka łacińskiego od wyrażenia immunitas, co oznacza uwolnienie od obciążeń. Immunitet parlamentarny ma bardzo długą tradycję, sięgającą czasów późnego średniowiecza, a konkretnie czternastego wieku i funkcjonowania angielskiego parlamentu. Z czasem zaczęła się upowszechniać w pozostałych krajach. W Polsce po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku była obecna we wszystkich ustawach zasadniczych, włącznie z obecnie obowiązującą. Na gruncie obecnej konstytucji z roku dziewięćdziesiątego siódmego wyróżniamy dwa rodzaje immunitetu: materialny i formalny. Immunitet materialny, o którym mowa w artykule sto piątym ustęp pierwszy Konstytucji, zwany też immunitetem nieodpowiedzialności bądź indemnitetem, oznacza ni mniej, ni więcej, a wyłączenie ponoszenia odpowiedzialności za pewne kategorie czynów związanych z wykonywaniem mandatu parlamentarnego. Oczywiście z wyjątkiem naruszenia praw osób trzecich. W artykule szóstym ustęp drugi ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora znajdziemy przykładowe działania, które są objęte immunitetem materialnym i należą do nich między innymi głosowania i wystąpienia na posiedzeniu Sejmu. W zakres sprawowania mandatu wchodzą także działania wykonywane poza parlamentem, na przykład spotkania z wyborcami w okręgu wyborczym czy dyżury poselskie w swoim biurze. I taka interpretacja została potwierdzona przez Sąd Najwyższy. Ważne, żeby poseł bądź senator zawsze występował jako parlamentarzysta, a nie jako osoba prywatna. Immunitet materialny ma charakter trwały, co oznacza, że chroni deputowanego nie tylko w czasie sprawowania mandatu, ale także po jego wygaśnięciu, choć oczywiście za działalność, którą podejmował w czasie, gdy był członkiem parlamentu. Immunitet materialny ma też charakter bezwzględny, niewzruszalny, to znaczy, że nie można go w żaden sposób uchylić, a taki poseł bądź senator za działalność parlamentarną odpowiada tylko przed Sejmem, tudzież Senatem i jest to tak zwana odpowiedzialność regulaminowa oraz odpowiedzialność porządkowa. Zasady odpowiedzialności regulaminowej posłów zostały określone w rozdziale czwartym regulaminu Sejmu, a co do zasady zajmuje się nią Komisja Regulaminowa i Spraw Poselskich, która może zwrócić uwagę albo udzielić napomnienia bądź nagany takiemu posłowi.
Sprawami odpowiedzialności zajmuje się też Sejmowa Komisja Etyki Poselskiej. W poprzedniej dziewiątej kadencji Sejmu do komisji tej wpłynęło aż siedemdziesiąt wniosków o ukaranie posłów za ich działalność parlamentarną, z czego pięćdziesiąt sześć zakończyło się ukaraniem. W ramach odpowiedzialności regulaminowej marszałek Sejmu może nawet wykluczyć posła z posiedzenia Sejmu bądź obniżyć jego uposażenie poselskie. Podobnie kwestie odpowiedzialności porządkowej i regulaminowej obowiązują w Senacie, choć trzeba zaznaczyć, że karanie senatorów jest dużo rzadsze. Immunitet formalny to sprawa nieco bardziej złożona. Oznacza on ograniczenie dopuszczalności ścigania za czyny, które według prawa karnego są przestępstwem. W skrócie oznacza to, że poseł bądź senator popełnił czyn zabroniony, ale ograniczeniu podlega możliwość prowadzenia postępowania karnego wobec takiego deputowanego. Immunitet ten dotyczy tylko spraw karnych, a nie na przykład odpowiedzialności cywilnej bądź z zakresu prawa pracy. W ramach immunitetu formalnego wyróżnia się dwa elementy: immunitet procesowy oraz immunitet tudzież przywilej nietykalności. Immunitet procesowy oznacza najkrócej rzecz ujmując zakaz pociągnięcia do odpowiedzialności karnej bez zgody właściwej Izby Parlamentu i przewiduje to artykuł sto piąty ustęp drugi Konstytucji. Immunitet ten ma charakter względny, co oznacza, że można go uchylić, a także charakter nietrwały, ponieważ odnosi się do okresu między ogłoszeniem wyniku wyborów do czasu wygaśnięcia mandatu. Co dzieje się w przypadku, gdy postępowanie karne już trwało, a dana osoba została posłem? Wówczas takie postępowanie ulega na żądanie Sejmu zawieszeniu, a wniosek o zawieszenie postępowania składa zainteresowany poseł bądź senator, a akceptacja takiego wniosku wymaga aż trzech piątych ustawowego składu Izby, czyli co najmniej dwustu siedemdziesięciu sześciu posłów albo sześćdziesięciu senatorów. Jeżeli takiej zgody nie ma, to takie postępowanie toczy się dalej. Musimy sobie jeszcze powiedzieć, w jaki sposób może zostać uchylony immunitet. Następuje to w dwóch formach. Pierwsza, gdy zainteresowany poseł, senator sam wyraża zgodę na pociągnięcie do odpowiedzialności. Druga forma to uchylenie immunitetu na mocy uchwały Sejmu, Senatu, co następuje większością bezwzględną, co ważne, ustawowej liczby posłów, czyli co najmniej dwieście trzydzieści jeden w przypadku Sejmu i co najmniej pięćdziesiąt jeden w przypadku Senatu. Jeżeli immunitet nie zostanie uchylony, wówczas zawieszony zostaje bieg przedawnienia postępowania i z jego kontynuacją trzeba czekać do czasu wygaśnięcia mandatu. W poprzedniej dziewiątej kadencji Sejmu w sumie było rozpatrywanych dwadzieścia dziewięć wniosków o uchylenie immunitetu dotyczących dwudziestu czterech posłów, ale tylko w trzech przypadkach ten immunitet został uchylony.
Przy okazji omawiania immunitetu formalnego musimy kilka słów powiedzieć o przywileju nietykalności. Otóż oznacza on zakaz zatrzymania lub aresztowania parlamentarzysty bez zgody odpowiedniej izby. Zgoda ta jest wyrażana także bezwzględną większością ustawowego składu Sejmu bądź Senatu. Zgoda na zatrzymanie bądź aresztowanie nie jest jednocześnie zgodą na uchylenie immunitetu. Jeżeli poseł bądź senator został zatrzymany albo aresztowany, wówczas niezwłocznie powiadamia się o tym marszałka Sejmu, Senatu, który może nakazać natychmiastowe zwolnienie zatrzymanego. Kwestia zatrzymania posła zawsze budzi kontrowersje, ale tak, trzeba to powiedzieć, posła można jak najbardziej zatrzymać, aresztować bądź użyć wobec niego środków przymusu, o ile jest to oczywiście konieczne. Z uwagi na to, że kwestie immunitetów mogą być nieco zawiłe, zróbmy sobie na koniec krótkie podsumowanie. Na gruncie obecnie obowiązującej konstytucji wyróżniamy dwa rodzaje immunitetów: materialny i formalny. Immunitet materialny ma charakter bezwzględny, ponieważ nie można go uchylić, charakter trwały, bo działa też po wygaśnięciu mandatu, i charakter częściowy, ponieważ obejmuje działalność wchodzącą jedynie w zakres sprawowania mandatu parlamentarnego. Posłowie i senatorowie podlegają w tym przypadku tylko odpowiedzialności regulaminowej i porządkowej. Immunitet formalny ma charakter względny, ponieważ można go uchylić, charakter nietrwały, ponieważ wygasa wraz z zakończeniem sprawowania mandatu, oraz charakter zupełny, bo odnosi się do wszystkich czynów, które mogłyby podlegać odpowiedzialności karnej popełnionych przez deputowanego, niezależnie od ich związku z wykonywaniem mandatu. Oczywiście o immunitecie można mówić dużo dłużej. Zainteresowanych odsyłam do sięgnięcia dostępnej także w internecie literatury na ten temat. Tymczasem na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału podcastu Sonar na YouTubie. Do zobaczenia.